Przed nami pojedynek między prawdziwym a czekoladowym jedzeniem. Kto wygra? Przekonaj się o tym już teraz na multi do fun. Wow, te czekoladowe pierścionki są niesamowite. Tak, są całkiem spoko, ale te złote są o wiele fajniejsze. Jakie to szczęście, że dostałam właśnie takie. Cały talerz drogich, błyszczących złotych pierścionków. Są naprawdę piękne. Zachwycające. Teraz wszyscy będą patrzeć tylko na mnie.
Awesome! Cool!
Myślałam, że nie ma nic lepszego niż czekolada. Przynajmniej czekoladowe pierścionki można zjeść. I są pyszne. Można je też nosić na palcu. Niezwykle przydatne pierścionki. Przydatne? W takim razie ja też chcę mieć przynajmniej jeden taki pierścionek. Chcesz mieć, ale nie dostaniesz. Ozdabiam nimi swoje palce. Tak? No to coś wymyślę. Uważasz, że jesteś taka cwana? Unieruchomię cię w mgnieniu oka za pomocą mojego pierścionka. I z łatwością podkradnę ci kilka czekoladek. Naprawdę wyglądają pysznie. Ej, to nie fair! Czekoladowe są moje! Ojej, jaka duża czekoladowa ryba! Ty masz czekoladową, a ja mam żywą i śmierdzącą. Dziś jest mój szczęśliwy dzień. Chcesz kawałek? Oczywiście, że chcesz. Ale nie dostaniesz. Wiesz, kto będzie jadł tę czekoladę bez końca? Tylko ja. Czekolada jest pyszna, słodka, a ty masz własną rybę, więc smacznego. No to ja rozumiem pyszności. Jeszcze długo będziesz się tak przechwalać? Mam już tego dosyć. Oddaj mi ją. Przynajmniej kawałek. Mam ogon całkiem nieźle. Zwłaszcza, że jest czekoladowy. Jestem szczęśliwa. Smakuje ci, jesteś bezczelna. Ale nie szkodzi, bo czeka na ciebie ogromna ryba, która kiedyś była żywa i pływała w rzece. Częstuj się! Kurczę, miałam nadzieję, że wszyscy o niej zapomnieli. Wiem, co zrobię. To bardzo proste. I po wszystkim, nie ma rybki, nie ma problemu. Myślisz, że to przejdzie? Nic podobnego. Mam tu przypadkiem moją starą wędkę. Więc chętnie pomogę ci odzyskać rybę. Nie, nie trzeba. Kurczę, to wcale nie było konieczne. Jak to? Co byś jadła? Wielkie dzięki, przyjaciółko. Co ja bym bez ciebie zrobiła?
Mmm, jakie to pyszne. Tego nie da się jeść. Okej, sprawdźmy, co tam mamy. Raz, dwa, trzy. Mam szczęście, to przepyszny makaron. Ale czemu jest taki czerwony?
Oh no!
Ojej, chyba jest naprawdę ostry. Ty masz ostry makaron, a ja czekoladowy. Tylko spójrz, ile go jest i wyobraź sobie, jaki musi być pyszny. Pyszny? Więc ja też chcę trochę. Jeszcze czego, nie dotykaj, to mój przysmak. A zresztą w walce na pałeczki nie mam sobie równych. Właśnie widzę. Hmm. Teraz nie masz nawet czym jeść. A ja z chęcią zjem swój makaron. To jest takie dobre. Jestem zachwycona. Od dawna miałam ochotę na takie danie.
Cool!
Ale bym chciała to spróbować. O nie, już wszystko zjadłam? Chociaż na dnie tam coś jeszcze jest. Czekoladowa kluska, muszę ją tylko wyjąć. Co ty robisz? Przecież tam jest brudno. No i co z tego? Za to mam jeszcze jeden przepyszny makaronik. A ty zamiast gadać, lepiej zacznij jeść swój makaron i to jak najszybciej. Nie chcę. Poza tym nie mam pałeczek, bo je zepsułaś. To nie problem. Mam widelec. Proszę. Kurczę, już myślałam, że nie będę musiała tego jeść. Dobra, mam nadzieję, że dam radę.
Oh no!
O nie, to jest naprawdę pikantne. Płonę od środka. Moje usta też. Ratunku! Co ty zrobiłaś? Jakbym przeżyła pożar. Ja niespecjalnie. Pomóż mi, moja głowa płonie. Już, już. To wszystko przez ciebie. Nie obrażaj się, nie chciałam. Co dostałyśmy tym razem? Tym razem czekają na was chipsy i Nutella. Smacznego! Ekstra! Zgadzam się, uwielbiam chipsy, zwłaszcza gdy są czekoladowe. Powiedziałabym, że chipsy czekoladowe to moje ulubione. Są naprawdę niezwykłe. Są takie słodkie.
Yes!
Można je też całkowicie bezpiecznie maczać w kremie czekoladowym. Jak to apetycznie wygląda. Umieram z głodu. Oczywiście, taki widok sprawia, że każdy zgłodnieje.
Awesome!
W dodatku to jest takie pyszne. Jak ja to niby zjem? Zwykłe chipsy nie pasują do Nutelli. No dobra, przynajmniej postaram się, żeby było ich więcej. Jak to więcej? Ale długie pudełko. Ej, to boli. Przepraszam, ja niespecjalnie. Chcę tylko jak najszybciej zjeść te wszystkie chipsy. Są tak dobre, że Nutella jest niepotrzebna. Jesteś pierwszą osobą, która nie chce Nutelli.
I'm waiting.
Tym razem ktoś ma pecha. I tym kimś jestem ja. Nie chcę rybiej głowy.
Awesome!
A ja z przyjemnością zjem czekoladowy ogon. Jest bardzo smaczny. Z pewnością przecież jest zrobiony z czekolady. Co z tobą, Mary? Ze mną? Nie wiem. Ale myślę, że teraz jestem syrenką. Zobacz, jaki mam długi ogon. Jaka piękna syrena. Nie zaprzeczę, sama jestem zszokowana. Ciekawe, co się ze mną stanie, gdy zjem rybę. O nie, no można było się tego domyślić. Ostrożnie, na horyzoncie jest ogromna ryba, Monika. Ale super, to złoto! U mnie też. To jest takie drogie. Teraz jesteśmy bogate. Ojej, jakie to jest ciężkie. Ciekawe, jak smakuje złoto. Będę musiała to sprawdzić. I jak smakuje? Szkoda, że nie widzisz swoich zębów. Ale fajnie, są ze złota, jestem przeszczęśliwa. Tak? No to ja też takie chcę. Chociaż nie, moje złoto jest o wiele smaczniejsze. <laughs> Jestem fajniejsza. Nie jesteś. Twoje złoto nie jest prawdziwe. Zobacz, co się stało z twoimi zębami. Są czarne. Co? Czarne? Jak to się stało? O nie, musimy ją uratować. Ej, gdzie się podziała Monika? Zaraz wróci. Jesteś gotowa na leczenie zębów? Musimy pozbyć się tej czekoladowej próchnicy.
Oh no!
Zębów? Leczenie? Raczej nie. Wyluzuj, nie martw się, będzie dobrze. Zobacz, jakie masz straszne zęby. Gotowe. Teraz możesz się uśmiechać tak długo i tak często, jak tylko chcesz. Masz olśniewający uśmiech. Ej, co ty robisz? Są takie pyszne, palce lizać.
Jeszcze więcej smacznych czekoladowych wyzwań znajdziesz na multi do fun. Zostań z nami, żeby niczego nie przegapić.